Witamy w Centrum Rehabilitacji Zdrowy Ruch. W naszym centrum pomagamy poprawić zdrowie pacjentów, ich pleców i stawów na specjalnych maszynach dekompresyjnych, bez leków i operacji. Pracujemy z takimi problemami jak ból pleców, szyi, stawów, artroza, skolioza. Dodatkowo pracujemy po urazach i operacjach. Zdrowy Ruch to międzynarodowa sieć ośrodków rehabilitacyjnych zlokalizowana i w Europie, i w Emiratach Arabskich. W ciągu dziesięciu lat pomogliśmy pozbyć się bólu pleców i przywrócić do zdrowia ponad dwadzieścia tysięcy pacjentów. Przy pomocy kinezyterapii, efektywnej metodzie fizjoterapii, przy pomocy pracy mięśni. Dla każdego pacjenta przygotowujemy indywidualny plan powrotu do zdrowia. Na każdych zajęciach towarzyszyć Wam będzie osobisty fizjoterapeuta, który będzie kontrolował technikę wykonywanych ćwiczeń oraz proces rehabilitacji. Ponadto wykorzystujemy metody pomocnicze: masaż, suche igłowanie i kinezjotaping, które pozwolą przyspieszyć proces powrotu do zdrowia. Możesz zapisać się na konsultacje i zajęcia próbne, podczas których zapoznamy się z historią Twojej choroby, przeanalizujemy zdjęcia M R I, wykonamy testy mięśniowo-powięziowe i stworzymy dla Ciebie indywidualny program powrotu do zdrowia. Miło się będzie z Tobą zobaczyć w Centrum Rehabilitacji Zdrowy Ruch. Do zobaczenia!